Ale czekają, czekają Robert Mateja, Grzegorz Sobczyk, no i zobaczymy. Nie ma w tej chwili warunków. Radził sobie we wszystkich możliwych warunkach i niech sobie po prostu teraz sprawi radość. Adam Małysz, pożegnanie z karierą, być może ostatni skok w karierze. Adam w powietrzu, dokąd doleci? Niesamowite! Pięknie, pięknie, ależ jesteś wielki, Adam! To po prostu coś wspaniałego, coś wspaniałego, dwieście szesnaście metrów i będzie miał odjęte siedem i sześć dziesiątych punktu, czapki z głów, radość, zdjął tę czapkę. <laughs> Łukasz Kruczek, cała drużyna przy nim, piękny skok, ale jeszcze więcej, niestety będzie miał odjęte trzynaście i sześć noty, jak przystało dla wielkiego orła skoków światowych, dla wielkiej postaci, tak, kochamy cię, Adam, kochaliśmy cię tyle lat i teraz ile to wszystko da nam łącznie w nocie, nieważne zresztą, najważniejsze jest to, że pokazał, w każdych warunkach był mistrzem, niezapomnianym, fantastycznym, pięknie poleciał, by sobie zapewnić, tak jak mówiłem, miejsce w historii. Adam Małysz kończy karierę. Ale jak, jak pięknie, jak odważnie, w jego stylu. I teraz, czy będzie to symboliczne przekazanie pokoleniowe Kamila i Adama? Kamil prowadzi dwieście piętnaście i pół metra, Kranjec drugi, Adam Małysz jest na miejscu trzecim w tej chwili. I pozostaje jeszcze Kofler, Ammann i Morgenstern. Andreasa Koflera, no nie posądzałbym o to, że może tutaj